Sam jest rozmiar.
<laughs> No bliżej kamery daj, to dwa takie same.
Nie no, no to pa. O.
Ole ci, widziałem to.
Ale wziął. Jak.
Co masz pobierać? Widziałeś to branie?
Ło.
Na torpedzie. Ole mi wziął. No cześć, witajcie.
No siemanko, witamy was w nowym sezonie rzecznym. Znaczy my na rzekach już łowiliśmy pstrągi, ale teraz możemy łowić okonie, szczupaki, klenie i teraz się dopiero zaczyna u nas zabawa.
Także nadszedł w końcu ten dzień, 16 czerwca. I dzisiaj tak, dzisiaj robimy kilka miejscówek. Mamy dwa kije, szczupakowy, okoniowy i kleniowy.
Kleniowy.
Także miejmy nadzieję, że złapiemy i okonia, i szczupaka, i klenia. Także nie przedłużamy, trzymajcie kciuki i oglądajcie.
Tak jest.
O, nie wiem, takie kurde jakby okoniowe, panie, no.
I tu na środku bardziej?
Teraz bardziej bliżej tego, no. Jakby takie okoniowe. Brr. Siedzi. Szczupak.
No tak?
Mhm. I to chyba nie mały, panie.
Nie, tam nie mały.
Panie, to nie będzie mały.
Pewnie przyciągnie.
No w sumie o, nurt jest duży to. Ale wydaje się na ciekawego. Zobacz. Ja go nawet nie mogę podejść od tego. Powiem ci, że on ciekawy, stary chyba. Chyba że ten nurt swoje robi.
Tak.
Szczupak, no. Ale... <laughs> Jeszcze się nie wyszalał, patrz. W sumie 3 razy brał w sumie. Podałem, bo tam fluo mam. Ja na konia założyłem. Dobra, jest. No to pierwsze potrójne branie. 3 rzuty, 3 brania w to samo miejsce.
No ale powiesz, że pierwszy dzień na rzekach od trzech.
No pierwszy dzień na rzekach po długiej przerwie 3-miesięcznej. No i proszę, rybka naprawdę cieszy. Łapiemy ile? 10 minut dopiero, nie?
No.
Także już jest ciekawie, jesteśmy w takim przelewie. Pokaż może, co? Tak fajnie to wygląda. Klimat jest mega, woda zasuwa, nie wiem. No szczupak chodził na kiju do 12 gram, naprawdę myślałem, że <laughs> większy będzie, bo tak chodził. No ale nurt swoje też zrobi, nie? Także za chwilę wam pokażę gumkę, na którą się pokusił, a szczupaczka puszczamy, nie? Dobra, niech płynie.
I poszli. No tu macie gumkę, na którą wziął. Cannibal Craft w małym kaliberku. Mówię, plan był okoń. No ale jak na razie jest szczupak, także jest dobrze. Tam te miejsce niżej też za okonie spróbujemy, tam dużo ich jest, siedzi. Zawsze.
Bo tam drzewa nie ma, wiesz co teraz.
Siedzi.
Co to? O!
To jest okoń, panie. O, ale powiem ci, branie ładne. To jest na 100% już okoń. No to mamy okonia.
Dobra.
Czekaj, czekaj, bo... Nie, nie.
Ale.
Ale jest pierwszy okoń, zobaczcie. Uderzenie piękne. Przy już blisko nurtu. O, Maciek też ma, proszę. Rzucaliśmy, mieliśmy brania, nie musi piąć. Tylko seledynki działają, jak na razie, bo naturalne nie chciały. I Maciek ma chyba okonia, też okonie?
Dawaj do podbierania.
Zobaczcie, jakie piękne.
Ale piękność.
Około 30 taki, jakie wybarwiony. No to może nie 30, ale ten Maćka już podejrzewam, że będzie miał 30. Na razie w podbieraczek, bo gryzą.
Patrz, mam, nie czułem brania. I to jest ładna ryba.
To jest okoń, to widzę.
Tak. I to jest ładna ryba, panie.
Właśnie mówiłem ci, że w tamtym miejscu widzieli pięknie.
To jest ładny okoń. Jak to jest okoń?
To mały gruz.
No, powiem ci, że...
Może być szczupak. A, śmierdzi szczupakiem, nie? No ale zobaczymy.
Powiem ci, że nie jestem pewien, ale...
Może być i okoń, kto wie. O, szczupak, bo widzę. Dobra, mam drugiego szczupaka. Ma lekkie kije, także robią co chcą. Łapiemy na fluo, także nadzieja jest taka, żeby nie uciął. Także zobaczymy.
Jak się będzie odwracał, to utnie zaraz.
O, dawaj, dawaj, dziada. Do wora.
O, za tym.
Nie jest taki duży, ale w tej wodzie, no.
No ale weź, piękny zobacz. Na tym kiju to ciężki jak nie wiem.
<laughs> No ja ci mówiłem, jak ja mojego ciągnąłem, to myślałem, że też większy. A twój jest większy od mojego. Niedużo, ale jest. Na tamte.
No.
No proszę.
Zobaczcie. Myślałem, że już ładny okoń, <laughs> bo złapaliśmy dwa. A tu o, zobaczcie na co.
Na tamte.
Na tamte.
No za okoniem walczymy na razie.
A dał popalić na tym kiju do 9 gram, że nie wiem.
No. Także dwa szczupaki, dwa okonie.
No, odhaczam go i...
Odhaczamy i od razu do wody z nim. Jak widzicie, na razie fart, bo łapiemy na fluo. Także na razie żaden nie uciął, na szczęście. Gryzą. I poszli. No konie już większe nie siadły. Tylko te dwa. No brań mieliśmy, nie można powiedzieć, ale ciężko było wpiąć. Także niech wracają do siebie. A my idziemy na kolejną miejscówkę.
A wiesz, gdzie jeszcze może szczupak stać? Tu.
O, naprawdę? Naprawdę?
Działo cię.
Ole, ci wziął, widziałeś? Aż ja się wystraszyłem, stary.
Było. To było to.
Czekaj, czekaj, Janusz. No to było dobre. Aż ja się, mówię, wystraszyłem. Czekaj, czekaj, czekaj. I do wora, do wora. Jest.
To było to.
Słuchajcie, zaczęliśmy na tą miejscówkę. Najpierw rzucaliśmy zakleniem na lekko. Z powierzchni, bez brania. Tam jest takie spowolnienie fajne. Szybka woda, także stawialiśmy, że będzie zostało, no ale nic nie wzięło. No i tutaj ile? Po 2-3 rzuty chyba?
No.
I proszę.
A w szybkiej wodzie wziął i wyskoczył aż do góry, aż Damian w pory narobił, jak zwykle.
Red heading w akcji. No ja normalnie podskoczyłem aż. <laughs> Także masakra.
No. Dobra, puszczamy, bo nie, jak gryzło, to trzeba walić.
No puszczamy, puszczamy. No dawaj, dziada. I poszli. Dobra, stoi sobie, no i popłynę.
Oj. Tu jest redheadzik. Jak zwykle redheady na rzece robią robotę, także dajemy dalej. No tu Janusz. Teraz mam okonia. No. Zobaczcie, jest kolejny okonek. Teraz na spinmada.
No ale zobaczcie, jaki on jest wybarwiony, jaki czerwony aż mocno, no.
Czerwony. Zobacz. No.
Cały.
Ile taki spod 30 na pewno ma, nie?
No, mi się wydaje, że 3 dychy może mieć. Jest ładny, ładny.
No.
Na spinmada się pokusił. Także Janusz.
O.
W końcu mamy większego, nie? Bo tak na razie brania są, ale mniejsze biorą.
No.
Także jest dobrze. No akcja non stop, co miejsce jakaś akcja jest, także jest ciekawie naprawdę.
I poszli.
I do wody. No słuchajcie, Janusz tam walczy. No powiem wam tak, łapiemy już 2 godzinki i na każdym miejscu co staniemy jakieś brania są, także naprawdę się dzieje. Na rzekach nie było można łapać 3 miesiące, a tu proszę, nic nie pokute. Także dzieje się. Zobaczymy, czy jakieś fajne, jeszcze duże kabany wejdą. Za kleniem już rzucaliśmy, jak na razie bez kontaktu, ale tylko i wyłącznie łapiemy z powierzchni. Tu jest woda tak dość miejscami na do 4 metrów, także łapiemy w miejscach, gdzie jest ta woda szybsza i jest możliwe, że on tam może stać. No ale jeszcze mamy w planach zmieniać miejscówki, także Janusz, biorą czy nie biorą?
Biero cały czas.
No, Janusz tam zajęty, nie ma czasu. Dobra. Ta, bo ty masz tą czarną głowę taką. Jak się nie mylę. To jest jedna z przedostatnich paczek, co to były. Nie ostatnia, tylko przedostatnia.
Ole, uderzył, stary, to ładny. Widzisz? Duży kaliber, patrz, i tylko rzuciłem. A nie wiem, czy on pod naszym brzegiem jest tam, stary.
Nie, no to
Bo tu jest zielicho, stary. Wziąłeś, jak uderzył? Na petardzie? No i od razu większy, bo. O, idzie grubo.
85 ma, nie?
Nie no, gdzie.
Nie ma? No jak nie? Jest jedno.
Założyłem pierwszy raz, pierwszy rzut po prostu. Większym kalibrem, flyjerkiem, za chwilę go tam uczeszę i wam pokażę. No i mamy pierwszą, lepszą rybkę. Także stawiam, że będzie gdzieś w okolicy 80 chyba, co? Albo może nawet, może 80.
No, będzie na pewno. To kładź go od razu.
Także kładźmy na miarkę, spójrzmy ile ma. Dobra, lecimy.
Równo 80.
80 z kawałeczkiem malutkim, no. Dobra, będzie szedł teraz. Janusz.
Dobra. I poszli.
No słuchajcie, tu macie flyjerka, którego wziął. 40 cm, także dość spory. Główka, jajco. Także oliwka założona, pukał główkę przy każdym podbiciu. Dobranie, petarda naprawdę mocno uderzył. Także jeszcze w tym miejscu pomachamy. W zeszłym roku Maciek miał fajną rybę. Niestety mu spadła. Także jest dobra meta. Patrz, ja też mam.
Dwa.
Ale ja mam ładnego, Maciek. Dwa w tym samym czasie, tak?
No. W tym samym czasie wziąłem.
Janusz, tylko nie wiem, czy ci nie zaplątało, co? Nie przełoży się jeden z twój?
Chyba się przełożyły, no.
Bo widzę, że ciągniesz. Ciągniemy dwa naraz. To było blisko prowadzone. Tak.
Tak, no pa, dwa się zaplątały.
Ale mój ładny jest, ci mówię.
A mój się wypiął już.
Wypiął się?
Tak.
Dobra, czekaj, czekaj, Janusz. No by był dublet, nie? Mówiłem ci, że ładny, bo...
A nie, ja mam to.
Masz go?
No.
To co, z twojej strony płynął?
<laughs>
Dobra, czekaj, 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 maluszek. Jeden.
Ty ładny.
No ładny jest, no. Ciekawy jest, naprawdę. Ale uderzył, ładnie uderzył.
Dwa.
Jest chwilę po twoim.
<laughs> No to będzie...
90.
98.
Dobra. No słuchajcie, tak to wygląda.
To będzie ponad 90.
Jeden maluszek i porządna ryba. No ale jest ładny, no.
Zobaczcie, co się tu porobiło, patrzcie.
O, już
Dwa w jednym czasie. No mojego to nawet nie ma sensu pokazywać, bo... O, ale zobaczcie, co tu się upolowało.
ale jest kłopot, naprawdę. No flyjerka musieliśmy odpiąć, Maciek też musiał muchę, bo się zaplątały.
Zaraz go zmierzymy, ale pod metr na pewno ma.
No, pod metr. No Maciek twój będzie miał z 50. <laughs> Tak szczerze mówiąc, ten duży powinien tego małego zjeść.
<laughs> No zobaczcie. O. Ale
Dobra, będzie skakał, będzie skakał.
w tym samym czasie branie mieliśmy, także wiesz.
Będzie. No ja dosłownie chwilkę po tobie miałem, nie?
No. Dobra,
Dobra, bo już widać, że...
ja mojego wypuszczę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Weź, bo mnie zdzieli zaraz.
<laughs> Ciebie?
Dobra, ja tego wypuszczę. O.
No.
Poczekaj, jak go tak wezmę, to prawie taki sam jest rozmiar.
<laughs> No bliżej kamery daj, to będą dwa takie same.
Nie, no to pa. O.
A.
O.
No by go śmiało wciągnął, ten duży.
Dobra, ja tego wypuszczę i zaraz będziemy tamtego mierzyć. Dobra, mierz go.
No może być, panie. Czy będzie?
No, będzie. Mamy metr.
Meter. Zrób zdjęcie jeszcze. Dobra, piękności wracają do wody. Już wypoczęty. Także niech wraca do siebie, proszę. I poszli.
I poszli. Nie?
Za trzciną jest, no. Rzucasz mu? Dlaczego?
No.
Rzuć mu, daj mu. Siedzi.
A co to? Klej?
Nie, to będzie szczupak, stary. O nie, i to jeszcze imago mam. Weź szybko podbierak. Mam ten. Cienkie fluo, stary, on całego łyknął.
No jeszcze tu masz wszystko.
No. Żeby mi nie uciął, stary. Mambę moją. No, szczupak, bo widzę. To malutki. Czy nie taki malutki, 60?
Gdzie to ma? Nie, taki mały. O pierdolę.
Dawaj go tam łap go szybko, bo mówię ci, on całego imago opędzlował. To za szybko nie mogę go się tutaj zwijać, bo...
A to nie jest ten, nie?
Nie, nie. Janusz, działaj tam.
No.
No patrz, dziada. Taki mały już daleka jeszcze, nie? Tu walczy. Dawaj, dziada, dawaj, dawaj. Dobra, jest.
Zobaczcie, Janusz tu łapie. Klenie. Klenie łapie, o.
<laughs> Smurzaczek. I proszę, taki już w okolicy 70. No bałem się, że utnie, ale na szczęście nie uciął. Fluo 0,30. Także kolejny szczupak klenie. Maciek miał branie fajnego. Taki z 50, nie? Ci tłuk. Ona niestety nie wpiął się.
I tyle.
Ale szczerze mówiąc, to klenie mają nas gdzieś jak na razie. Ale mówię, no będziemy walczyć, nie poddajemy się. To jest nasza druga miejscówka. Jedno prowadzenie szczupaka, jedno branie szczupaka i dwa razy kleń brał, nie? W sumie jeszcze taki mały brał jeden. Także tak to wygląda. No nic, foteczka, do wody z nim. Puszczamy dziada małego.
I poszli. A jeszcze nie.
A zaplątał się jeszcze.
Zaczepił się.
Zębami się zaplątał jeszcze, dobra, ale poszedł.
Dobra, poszedł.
No, przynęta od Imago Lures, Mamba, ta większa. No jak widzicie, fluo, nie widać, żeby było naruszone. Głęboko łyknął, ale z boku miał, także no, będziemy walczyć z tymi kleniami, bo bardzo mamy ochotę dzisiaj złapać chociaż jednego z, nie wiem, 30-40 przynajmniej, nie? Taki mały update, trzecia miejscówka. Zaczynamy od kleni.
Jeżeli klenie nie będą reagowały, wtedy idziemy za okoniem. Zobaczymy, czy okonie będą chętne. No a dalej pomyślimy jeszcze. O drugiej jest mecz Polska-Francja, nie? Jak się mylę?
Holandii.
Sorry, Polska-Holandia. Także będziemy oglądać w samochodzie cały mecz. No i po meczu zrobimy rundkę kolejną gdzieś, nie wiem, czy na tych samych miejscach, czy pojedziemy gdzie indziej. Ale zobaczymy, no. Jak na razie klenie nie są chętne. No widać ewidentnie, że tego zielska jeszcze za mało u góry jest, nie? To jest powolniej, jest tak nie za dużo.
No ich nie ma nigdzie. Nie widać ich nigdzie.
I nie widać kleni właśnie, to jest ten ból, że ich nie widać. Czyli jeszcze ich nie ma na płytkiej wodzie. Parę brań się zrobiło, ale to tak szczerze mówiąc to bardzo mało, nie? No nic, zobaczymy. Na razie jeszcze bez klenia jesteśmy. No słuchajcie, wybiła godzina druga. Znaczy no prawie nie, no prawie druga, za 10.
Jeszcze nie. Za 10.
Że Janusz przygotowany, ja tak samo leżę.
Mecz będziemy oglądać.
Tak, klimat mega, jak widzicie. Te ryby wyłączone kompletnie. Także, no co, zobaczymy. Mamy nadzieję, że Polska tam strzeli kilka goli. Janusz!
Co jest?
Trollu.
Swiderski prevents the quick free kick from being taken. Malin, though, knocks it back towards Van Dijk. Schouten now inside the centre circle. Dumfries on this near side.
Tak się łowi ryby.
Frimpong provides the width on the right.
No, także 1-1.
Instead, they go back centrally to De Vrij.
Mamy 8 minut do końca. Także miejmy nadzieję, że już tak zostanie, albo i 2-1 dla nas.
Reijnders is available. Poland, though, proving to be problematic.
Damian pewnie nie dotrze do końca meczu, bo <laughs> głowa mu już leci, usypia.
Here is Ake, threads it through.
<laughs> Oho, 2.
Weghorst!
2-1, także
No, także.
Well be the first touch from Wout Weghorst on the substitute with the impact.
masakra. Nie wygadałem, ale
Bo śpisz.
ja nie spałem, no co ty.
No, weź, dobra.
With a possibly winning goal 7 minutes from time.
Oglądamy do końca, bo
Oglądamy.
Hits it first time, so alert to latch onto it.
no szkoda, szkoda. No słuchajcie, no niestety przegraliśmy. Wielka <laughs> szkoda. No ale no co zrobić? Za kleniami chodzimy, klenie w ogóle nieaktywne, kompletnie nic.
Z kleniami też przegraliśmy.
No to był błąd, spędziliśmy trochę godzin na kleniach, ale niestety no nie są kompletnie. Próbujemy tak, tak. Widać, że jeszcze nie tego, jeszcze nie za tak ciepło jest, żeby na powierzchni. No w ogóle ich nie widać praktycznie, nie? Także no nic, zmiana miejscówki chyba już na ostatnią i zobaczcie, co tam się wydarzy. No fajnie to jest. Ole ci, widziałem to.
Ale wziął. Jaki.
Co masz pobierać? Widziałem to branie? Na torpedzie.
Dobra, wlazłem tu.
Ładny, ładny.
Jest. Ale wywalił tego. O tu stał, ja go nawet nie widziałem. Dopiero później jak O tu, pod tym, o tu stał.
Pod tym brzegiem stał. 70, ile mówisz?
9.
9, tak? No. No długo nic nie było, maluszek był. No i proszę, teraz coś już lepszego weszło.
No. Ale na jakiej agresji wywalił.
No, na petardzie skoczył. Zobaczcie. Myszka koloru tęczy. A miejscówka, jak widzicie, drzewo po lewej, drzewo po prawej, po środku cisza. Maciek zaszedł. Jeszcze mu pozwoliłem rzucić pierwszemu, mówię rzucaj.
Ta, pogadaj sobie.
<laughs> No i machnął. Także ciekawie.
I poszli. No zobaczcie, tutaj jest muszka. I co mówię? A założę takie kolory tęczy. LGBTQ, czy tam B, D, czy coś tam, czy cholera wie co tam. No i co? I stał tutaj. Widzieliśmy, jak wywalił na całej torpedzie. Także jeszcze tam rzucę w tamto dalej. Damian poszedł w krzaczki, także muszę poczekać i tak na niego. W jedną stronę, w drugą, w jedną, w drugą.
Patrz, był szczupak, nie był. Widzisz, zahaczyłem zielsko.
Wylazł.
No i wylazł od razu. I wziął. No nie jest duży. Ale ten.
Ale wyszedł, widzisz?
Ale wyszedł, no. Po tym jak w zielsku byłem.
Takiego rzuta i wyszedł.
Ty, ale muchy nie widać, pa całą pyzdował. Janusz z życiem, bo tu zielsko jest.
No to co ja ci poradzę, ty? No zobaczcie.
Nieduży, jakieś 60 groszy, nie?
No ale mówiłem, że w końcu coś wyjdzie.
Teraz stanęliśmy na miejscu, co jest płyciutko, płyciutko i schodzi głębiej. Jeszcze przy tym właśnie schodzeniu na głębsze zielsko. No i teraz właśnie miałem tak, że zahaczyłem zielsko, szarpnąłem i jak wyszarpnąłem, widziałem, jak w wodzie już nie trafi w ogóle w muchę i potem raz poprawił, potem drugi raz i przy drugi raz siedzi. Teraz muszka cała pomarańczowa, za chwilę wam pokażę. No co, szczupaczka puszczamy.
I do wody, i poszli.
I do wody. I poszedł, pięknie. No pomarańczowa muszka, niebieskie oczka, 20 cm, obciążenie mam dość ciężkie. Jeszcze zielsko nie jest tak wysokie jak powinno, także można głębiej łapać. No mówię, raz nie trafił, potem poprawił i jeszcze raz poprawił i proszę. Ole mi wziął! Widział, patrz, spadł.
Pierdziele, aż bym się wystraszył, spadł.
No ale widziałeś to?
Ale żebym się wystraszył, aż żebym podskoczył, ty.
<laughs> Ale to dobre, dobre było.
Siedzi.
Ładny, a? Janusz. No ruszyły się, powiem wam, że długo nie było nic. Klenie na dach nie żerowały, tak nie żerują.
Poczekaj, bo on mi wchodzi w ten.
Teraz walczymy ze szczupakami.
Ale nie wyciągnę. No.
No Janusz, dawaj, dawaj, dawaj. Trochę tam walki było z trzcinami. Ale ryba już jest. Jest. No to spójrzcie, Janusz tam walczył z trzcinami, bo w trzciny wpłynął. Nie jest duży.
Wszedł mi w trzciny, no, ale się coś ruszyło.
O, no ruszyło, ruszyło się. Są brania.
Bo już mieliśmy, w każdym jednym praktycznie tym miejscu mieliśmy branie.
No teraz co miejsce jakieś branie, mam jakieś uderzenie. Nieduże, ale dojdziemy do tych dużych.
No.
Także jest dobrze, naprawdę ciekawie.
Dobra, puszczamy.
Dobra, idzie. Idzie i poszli. No słuchajcie, no my już zakończyliśmy. No jeszcze mamy takie, jakbyśmy mieli w sumie z 40 minut łapania.
Ale już padnięci jesteśmy już.
Padnięci, także odpuszczamy już. No i co? No powiem, że naprawdę sporo się działo. No z wyjątkiem tego odcinka, gdzie byliśmy na kleniach. No,
Kleniowanie. Tak, Polska przegrała i my z kleniami przegraliśmy.
dokładnie, no normalnie, no męczyliśmy te klenie tak długo, a po prostu no nie mogliśmy nawet, tak, no małe tam jakieś tam dziobały, ale
No, a to nie. Jeden taki wyszedł tylko i tylko tyle.
ani woblerek, ani z powierzchniówki, kompletnie nic, no po prostu, no ciężko jeszcze, no widać, że jeszcze nie chcą.
Nic. Nie.
Także nie wiem, poczekamy może na jakiś taki tydzień gorąca konkretnego, że one będą bardziej się krążyć po powierzchni w ogóle.
Jak będzie w ogóle.
No a na chwilę obecną, no widzicie, no okoni wpadło ile? Z 8? Będzie, nie? Z 8.
No. No.
Także szczupaczków to nie wiem, z 15, no ale mówię, no nie będziemy wam wstawiać wszystkich, bo naprawdę tam, <laughs> nie?
Bo były takie grzdylki małe, że
Tak, łapaliśmy też na speedmady, także powchodziło tych ludków małych.
no.
Także, no co, zapraszamy do was do subskrypcji kanału. Jakieś pytania, walcie śmiało. No i
Na wszystkie odpowiemy, próbujemy odpowiadać na wszystko zawsze, także
dokładnie. No i miejmy nadzieję, że już kolejny odcinek widzimy się na kleniach. Także trzymajcie się i do następnego.
na razie.